Siema, siema, siema. Jesteśmy u mnie w domu na balkonie. <clears throat> Dzisiaj rano się budzę. Była godzina 10. Patrzę się za okno, a tutaj takie coś. <clears throat> Wszędzie śnieg, nie? Już odgarnąłem auta i dobra, ja przejdę, nie będę wam pokazywał. No to jestem znowu. Auta stoją nieruszone na razie. No i tak to wygląda, nie? Pierwszy atak zimy. Trzeba go przepalić. Trzeba go przepalić, żeby nie był silnik za zimny. Ale to mnie z tym śniegiem zaskoczyło. Normalnie tego się nie spodziewałem, nie? No jeszcze 24 godziny. Nie, nie 24 godziny. 30 godzin pauzy. <clears throat> No, oglądałem dzisiaj Matiego 8, coś tam, gdzie tam były pozdrowienia dla mnie. Serdecznie ci za nie dziękuję. Ciebie również pozdrawiam. Pozdrawiam też. Pozdrawiam też Mikiego, który ma 15 lat i już też jeździ ciężarówką. No i oczywiście Graku.pl, Przemek 2312, Krzyśka, Kadetraka, Trackmaniaka, Tigera, całą firmę SM Logistic, wszystkich moich pracowników. Nie będę tutaj wymieniał wszystkich po kolei. <clears throat> No i w ogóle wszystkich. No to na razie to by było na tyle. No siema, patrzcie, jaka jest pogoda, warunki, że rzuca jak szmatą tym, znaczy mną. No i I więcej jak 70 nie pojedziesz. Ja się tak bałem jak wyjeżdżałem z domu, że więcej jak 70 nie jechałem na trasie do Skosic tutaj właśnie jechałem z jakoś 100, to też rzucało jak szmatą już. To już jest zjazd na Kraków. Kurwa mać. I nie zdążyłem. No i nie za fajnie. Trzeba trochę podciągnąć. O, dobra. No, 8000 ma już autko przejechane. I czekać. O, ja już mam zielona. Wow. No, widzieliście przed chwilą kółka, gaz na full, kółka, no, jak to po polsku powiedzieć, nie wiem, powiem po śląsku, kółka rolowały. No i ślisko jest w ogóle przed... Chciałem włączyć aparat przedtem, ale nie wiedziałem, że mnie rzuci i nie włączałem, dopiero na światło właśnie włączyłem. My tu będziemy odbijać. Kurwa mać. Mi się to już pieprzy wszystko. Dzisiaj w ogóle jestem jakiś niewyspany i w ogóle. Pieprzymy się z koni. W ogóle drogi nie widać, ej. To jest dziwne, nie? I tak ma być aż do stycznia. To ja sobie chyba wolno wezmę. Chyba, że to pierwszy śnieg się przepogodzi, no ale w co wątpię. I zimno tam jest na dworze, że szkoda gadać. No. Ja tutaj w drugiej bluzie jadę. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie nie widać, nie widać, to. I bardzo dobrze. No, kręciłem dzisiaj pauzę. Znaczy dziewiątkę kręciłem i rano sobie pogadałem z Matim, on też kręci filmiki. Gadał, że jeździł niby moim manem, no co jest nieprawdą. Mati wie, o kogo chodzi, o kurwa. No, jak on tu rzuci. Nie, nie rzuciło na szczęście chyba.
Chyba że jeszcze rzuci, to zobaczycie se. Jest tak ślisko, że szkoda gadać. Serio mam jeszcze chyba 420 km, więc drivujemy. Potem mamy lecieć do Szczecina, ale nie wiem, czy polecę do Szczecina. Nie wiem, czy będzie w ogóle ładunek, ale to jeszcze zobaczymy na miejscu. 9, 9, no. No, dobra, to by było na razie na tyle.
Jak najbardziej rozgrzewkowo. Deorro for President.
Już za chwileczkę wracamy do plażowych klimatów. I jeszcze chwileczkę pompowo na rozgrzewkę. Dziś specjalnie was Beach Party. Naprawdę gorąca impreza. Ale żeby była gorąca, to trzeba się najpierw rozgrzać, kochani. Także gorąco zapraszamy na nasz energetyczny duży parkiet, bo tu rozgrzewa się najlepiej.